Instrukcja, świetnie. No niestety ta instrukcja napisana jest nawet nie w języku angielskim, ona jest napisana w języku mandaryńskim. Sytuacja wydawałoby się bez wyjścia. Tymczasem słyszymy w słuchawce głos kontrolera lotów, który oznajmia <clears throat> nam, że pomoże nam prowadzić ten samolot, że on posiada odpowiednią wiedzę i odpowiednie narzędzia i sprzęt ku temu, żeby pokazać nam, jak przeprowadzić ten samolot i jak tym samolotem bezpiecznie wylądować. Szanowni Państwo, ten samolot porównajmy do ludzkiego organizmu. Chociaż w naszym organizmie tych przycisków, tych szlaków metabolicznych, tych ekraników, a więc tych enzymów, tych czynników regulujących transkrypcję, translację, czynników jądrowych, hormonów jest miliony. A więc ileż bardziej skomplikowane jest korzystanie, właściwe prowadzenie swojego życia, żeby ono miało właściwą jakość. I pojawia się taki kontroler lotu, ekspert, specjalista i to jest VitaGenum. VitaGenum posiada odpowiednią wiedzę i narzędzia, żeby podpowiedzieć Państwu, jak korzystać z tych przycisków, jak właściwie odczytywać zawartość tych ekranów. Tymczasem, Szanowni Państwo, jak wygląda sytuacja w tej chwili? Sytuacja dietetyków w erze jeszcze przed VitaGenum.
I tutaj powiem Państwu takich trzy takie historie z mojego doświadczenia, z tego, co widzę, z jakimi problemami studenci się stykają. To są przede wszystkim trzy problemy. Przede wszystkim brak jest w chwili obecnej dobrych narzędzi, których dietetyk może wykorzystać, aby optymalnie dobrać dietę, aby wykonać tak naprawdę optymalną poradę. Optymalną, czyli taką, która będzie dobra dla naszego zdrowia i w dłuższym okresie czasu nie okaże się szkodliwa. Obecnie takie narzędzia albo pseudonarzędzia to jest waga, mierzymy masę ciała, to jest metr, mierzymy wzrost, mierzymy objętość w pasie, w biodrach, w udach. I nawet tutaj na sali widzę dwóch panów, którzy mają bardzo podobną budowę ciała, czyli możemy się spodziewać, że panowie pójdziecie do dietetyka, to dostaniecie bardzo podobną dietę. Czy jest to właściwe? W mojej ocenie absolutnie nie, bo panowie różnicie się pomiędzy sobą, różnicie się metabolizmem poszczególnych na przykład witamin, składników pokarmowych, tylko jest to dla dietetyka jak na razie niewidoczne. Drugim problemem, z którym spotyka się dietetyk, to jest szablonowość. W chwili obecnej Diety dobierane są właściwie na zasadzie grup populacyjnych, czyli my wiemy, mniej więcej wiemy, jaką dietę powinniśmy wybrać dla osoby o wzroście 170 cm, o masie ciała 65 kg, o średniej aktywności fizycznej. Ale takich osób jest bardzo dużo. To są tysiące przebadanych osób i niestety popełniamy błąd, dając taką samą, wręcz szablonową dietę. Czym to się kończy? To się kończy tym, że część pacjentów jest bardzo niezadowolonych z tych porad. Przychodzi raz do dietetyka, nieskuteczna dieta. Przychodzi drugi raz, dieta nieskuteczna. I tak można to ciągnąć przez dłuższy okres czasu. Dietetyk nie jest w stanie trafić w odpowiednią szablonowość diet. I trzecie, a więc właściwie brak jakiejkolwiek profilaktyki żywieniowej od samych narodzin. Odpowiedzią na te trzy problemy jest właśnie nasz produkt, nasza usługa, czy też pomoc. Wykonanie badań, wykonanie badania genetycznego może nam w dużej mierze odpowiedzieć na te trzy pytania. A więc robiąc badanie, dowiadujemy się tak naprawdę, jak wygląda nasz metabolizm, jak przebiegają poszczególne szlaki metaboliczne i których produktów powinniśmy unikać, które powinniśmy włączyć. Jeżeli taką wiedzę mamy, czyli na przykład dietetyk albo sami Państwo otrzymacie takie narzędzie do własnych rąk, będziecie w stanie dobrać sobie odpowiednią dietę. Być może dietetyk zrobi to troszeczkę lepiej, natomiast Państwo już będziecie wiedzieć na pewno, których produktów nie wolno, których
Który przygotowaliśmy w taki sposób, żebyście Państwo wiedzieli Państwo zestaw, w którym znajdują się wszelkie potrzebne elementy do tego, aby pobrać materiał genetyczny. Pierwszą ważną sprawą, którą należy wykonać po otrzymaniu tego zestawu, jest jego rejestracja. Tak czułem, że muszę mówić głośniej. Jest jego rejestracja. Rejestracja ta polega na wpisaniu tego numeru, który znajduje się wewnątrz opakowania. Jakie odnosimy z tego korzyści? Możecie Państwo wybrać któryś z pakietów na stronie internetowej i wręczyć go komuś w prezencie, ponieważ my nie łączymy dzięki zastosowaniu takiego systemu danych teleadresowych osoby zamawiającej z tą osobą, która potem wykonuje sobie badanie. Możecie Państwo zamówić zestaw do paczkomatu i zawieźć go w drugi koniec Polski i również możecie Państwo z niego skorzystać.
Następnie po rejestracji dokonujecie Państwo pobrania materiału biologicznego. Ja tak całkiem poważnie to nazywam jako biotechnolog. Mogę Państwu powiedzieć, że jest to pobranie komórek nabłonkowych wewnętrznej części policzka. Nie jest to tak trudne jak pobranie krwi, nie wymagamy od Państwa, żebyście się Państwo kłuli. Natomiast wykonujecie Państwo bardzo prosty wymaz, zarówno z jednej części, spod jednego policzka, jak i spod drugiego. Taki wymaz zawiera wystarczająco dużo materiału, żebyśmy my byli w stanie wykonać badanie. Następnie zamykacie Państwo taką wymazówkę, również w kopercie, która w tym zestawie się znajduje. To wszystko wysyłacie Państwo do nas, do VitaGenum. I to tyle. Z Państwa strony dalej nie wymagamy żadnych czynności. Oczekujecie Państwo na wynik. O tym, kiedy wynik zostanie wprowadzony przez laboratorium VitaGenum, kiedy te badania już zostaną wykonane, dowiadujecie się Państwo drogą e-mailową. W tym momencie na Państwa profilu w naszym serwisie internetowym pojawiają się wyniki. I to w tym wszystkim jest najciekawsze, jak my prezentujemy te wyniki. Dostajecie Państwo czytelny obraz pakietów, które Państwo zamówiliście. Podajemy Państwu markery genetyczne, które u Państwa zostały zrobione, podając ich pełne naukowe nazwy w taki sposób, że możecie Państwo spokojnie rozszerzać swoją wiedzę na temat tego, co u Państwa zrobiliśmy. Mówimy Państwu, z czym ten wynik się wiąże. Tłumaczymy Państwu, jak należy rozumieć wynik, który Państwo otrzymaliście. Wreszcie na końcu podajemy również rekomendacje, w których my po dość szczegółowych analizach literatury jesteśmy w stanie powiedzieć, na przykład w przypadku konkretnych witamin, że niekoniecznie tylko powinniśmy zacząć po prostu jeść więcej tej witaminy. My możemy te enzymy, które okazały się mniej aktywne, aktywować również w inny sposób, nie tylko dostarczając im więcej substratu. Natomiast być może zacząłem znowu mówić jak biotechnolog, to wszystko w naszych wynikach wytłumaczone jest w bardzo dostępny sposób.
Na przykład otyłe mają nadwagę. Z czym to może być związane? Może być to związane z tym, że obok oczywiście kaloryczności wybierają nieodpowiednie produkty do swojej diety. Wykonując badanie genetyczne, my wiemy z jednej strony, czy mamy predyspozycję i możemy to wykorzystać, jeżeli chodzi o profilaktykę u dzieci, czy mamy predyspozycję do cukrzycy typu drugiego, czy mamy predyspozycję do rozwoju zespołu metabolicznego. To daje nam też pewien pogląd, że jeżeli nie zmienię swoich nawyków żywieniowych, nie zacznę wybierać odpowiednich produktów, które będą w pewien sposób dostosowane pod mój indywidualny genom, to w wieku 40-45 lat może to się skończyć zawałem, wylewem. A niestety w Polsce jest taka w tym momencie sytuacja, że 50% Zgonów jest spowodowana chorobami układu krążenia, a tylko 25% na przykład powodują nowotwory, czyli jest to dość poważny problem. Odpowiedź mamy w pakiecie nadwaga i otyłość. Z reklam jest koniecznością. Powinniśmy się zastanowić tak naprawdę, skąd się bierze ta sytuacja, gdzie nagle obserwujemy w lusterku, że no, starzejemy się, pojawiają się zmarszczki, nasze paznokcie nie wyglądają tak jak trzeba, włosy nie lśnią tak jak trzeba. Gdyby ten pakiet był troszkę wcześniej, to pewnie mógłbym coś o tym bardziej powiedzieć. Niestety nauka pozwoliła nam go dopiero teraz opracować. I to się wiąże z tym, że wybieramy nieodpowiednie ilości poszczególnych składników odżywczych, które są nam potrzebne. Być może nasz organizm w troszeczkę inny sposób je metabolizuje i to też daje nam właśnie na to odpowiedź pakiet urody. Na nietolerancje pokarmowe. Tutaj jesteśmy skoncentrowani na dwóch nietolerancjach, to jest nietolerancja laktozy, a więc tego cukru, który znajduje się w mleku, i nietolerancja fruktozy, a więc potocznie zwanego takim cukrem owocowym, chociaż na przykład w miodzie też jest, a miód nie jest owocem. Zwykle, jeżeli mówimy o nietolerancjach, zapala nam się taka lampka proste. Proste, bo jak mam nietolerancję, to pewnie będę miał jakieś rewelacje żołądkowe, a to minie, najwyżej nie będę spożywał tego produktu. Jeżeli chodzi o te nietolerancje wrodzone, nie jest to do końca takie proste. To nie musi być taka nietolerancja, że my po zjedzeniu od razu odczuwamy negatywne skutki. Może się na przykład objawić tym, że z biegiem lat, spożywając produkt, którego nie do końca tolerujemy, nagle będziemy odczuwać bóle w kościach, tak zwane bóle kostno-stawowe. Ktoś powie, pewnie reumatyzm. To nie musi być reumatyzm. To może być nietolerancja. Ktoś może częściej cierpieć na migreny, ktoś może mieć problem z zatokami, albo ktoś będzie miał na przykład zespół jelita drażliwego i będzie święcie przekonany, że jakichś produktów innych nie może jeść. To może się okazać, że to jest już skrajnie manifestująca się nietolerancja pokarmowa.
Włókien wolnokurczliwych i szybkokurczliwych. A ja pani powiem jeszcze coś więcej. Ja mogę pani powiedzieć, czy jest pani bardziej predysponowana do sprintu, czy jest pani bardziej predysponowana do biegów maratońskich. Czy pani metabolizm jest bardziej beztlenowy w uprawianiu sportu, czy bardziej tlenowy. Skoro jest pani ciekawa, to mam dla pani taki prezent.
W postaci zestawu od VitaGenum. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Wszyscy. Tak sobie wyobrażam dziennikarza, który rano wstaje i pierwsze co idzie po kawkę, a potem goni za newsami. Ale być może to jest moje błędne wyobrażenie, tak jak Państwo pewnie macie.
Tak jest.
Tak jest?
Potem próbuję się przywitać z rozumem.
Doskonale. W takim razie, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale Polska akurat, my jako Polacy, nasz genom jest taki, że 50% Polaków toleruje w bardzo dobry sposób kofeinę, drugi 50% tej kofeiny tak niespecjalnie dobrze toleruje. Pani toleruje czy nie?
Ja toleruję.
No to tak właśnie sądzę, że przekonajmy się, czy tak naprawdę jest. Jeśli wyjdzie, że jest Pani wolnym metabolizerem kofeiny, to raczej odradzałbym picie dużej ilości kawy.